Witamy w przeglądzie motoryzacyjnym. W dzisiejszym odcinku Unia stanowczo o autach z Chin. Zwolennicy ekologii wybierają częściej samochody niż alternatywę. Sukcesy polskiego motocykla. Euro N C A P będzie wymagała fizycznych przycisków. Kradzież motocykla. Zaczynajmy! Komisja Europejska twierdzi, że Chiny, a w zasadzie chiński rząd stosuje zagrania, które według zdania Komisji Europejskiej nie są zgodne z przyjętymi normami czy zasadami. Zdanie to jest poparte przeprowadzonym śledztwem, w którym między innymi odwiedzono chińskie fabryki. Tak jak już wiele razy wspominałem, Unia Europejska planuje walkę z tą częścią konkurencji. Aktualnie w planach jest wprowadzenie dodatkowych opłat na szeroko pojęte pojazdy z tego kraju. Oczywiście Unia Europejska obawia się tego, że pojazdy z kraju ryżu zaleją nasz rynek. Nie trzeba tutaj spekulować, bo w tym przypadku obawy są stosunkowo zasadne. Aktualnie największy wzrost sprzedaży odnotowują chińskie marki, bo ten wskaźnik pośród największego wzrostu w ciągu ostatniego miesiąca odnotowały marki właśnie stamtąd, a było ich aż dwanaście z szesnastu na liście. Teraz kierownictwo Unii Europejskiej po przeprowadzonym śledztwie jest w posiadaniu dowodów i może wprowadzać cła na import samochodów z Chin. Jednak śledztwo ma w pełni zakończyć się dopiero w listopadzie, co nie wyklucza oczywiście wprowadzenie cła wcześniej. I w tym celu Unia zastosowała taką zagrywkę, że od siódmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rejestruje samochody importowane, żeby potem ewentualnie wstecznie nałożyć na nie cło. Oczywiście na takie doniesienia władze Pekinu nie mogły przejść obojętnie i poza stwierdzeniem, że to nie ich wina, a to ludzie, klienci chcą ich aut, to rosnące zapotrzebowanie oraz, że tego typu działania będą miały negatywny wpływ na stosunki handlowe. Zespół badawczy, w skład którego wchodzili naukowcy z Politechniki Warszawskiej, Uniwersytetu Warszawskiego, Szkoły Głównej Handlowej oraz Norweskiego Instytutu Badawczego, na konferencji Comobility, która odbyła się w Centrum Nauki Kopernik w Warszawie, opublikowali wyniki badanego problemu, z którego wynika, że nawet ci, którzy są za niskoemisyjnymi środkami transportu czy za ograniczeniem generowania dwutlenku węgla do atmosfery, to większościowo wolą użytkować codziennie samochody. Grupa, którą naukowcy określili jako proekologiczni, a było to trzydzieści trzy procent badanych, w sześćdziesięciu procentach woli codziennie użytkować samochód, a tych, którzy wolą alternatywy, motywuje krótsza podróż lub jej koszty. Grupa opisywana jako sympatycy samochodów, która wynosi dwadzieścia osiem procent badanych, w siedemdziesięciu procentach woli wybrać auto. W porównaniu do poprzednich to niechętnie wybierają rowery.
Oprócz tych dwóch grup byli też indywidualiści, którzy wynosili dziesięć procent badanych i ci są gotowi dopłacić i stać w korku, niż wybrać komunikację. Jednak też chętnie pojadą rowerem, jeśli infrastruktura zapewni wygodną i bezpieczną podróż nim. Najdziwniejsza grupa to moim zdaniem zwolennicy transportu, których było trzydzieści procent, w których dwadzieścia dziewięć procent to użytkownicy samochodu, a pozostała część, czyli sześćdziesiąt sześć procent tej grupy jest gotowa dopłacić i wydłużyć podróż, wybierając komunikację miejską. Uważam, że każdej z tych grup można przypisać wady i zalety, jednak moje zdanie jest takie i mój wybór zawsze koreluje między czasem, wygodą i kosztem. Tak racjonalnie patrząc na całą sytuację, to jadąc godzinę pociągiem, który jedzie z punktu A do punktu B, godzinę, a jadąc samochodem tę samą trasę pięćdziesiąt minut, to jeśli do pracy wykorzystujemy laptopa, to zdecydowanie w tej sytuacji, jeśli nie musiałbym szybko i mobilnie przemieszczać się między kolejnymi destynacjami, wybrałbym pociąg. Ze względu na to, że można w środku spokojnie sobie popracować. Tak samo jest z komunikacją miejską. Jeśli mam stać w korku, czy jechać zatłoczoną arterią, gdzie wymaga to ciągłego skupienia, a jechać podobny czas komunikacją, nieograniczony kolejnymi destynacjami, to wybieram komunikację i odwrotnie. Jeśli mam w planach kilka destynacji, to wiem, że samochód jest lepszym wyborem, szczególnie gdy są rozrzucone po różnych miejscach. Oczywiście badania te były prowadzone w Warszawie, bo w małych miastach takie badanie myślę, że nie miałoby sensu, ze względu na ogólnie słabe skomunikowanie takich miast, wyłączając z tego centra takich pięćdziesięcio czy stutysięczników. Spacer czy rower też jest dobrym wyborem. Wracając do wniosków badań, to wysnuli badacze wnioski praktyczne, które tak w skrócie mówią, że im więcej będziemy budowali węzłów komunikacyjnych, to będziemy więcej jeździć, a jeśli bardziej postawimy na transport publiczny, to rozwinie się on znacznie lepiej i będziemy częściej wybierać spacer, rower czy właśnie komunikację zbiorową. I tak słowem komentarza, to wiadomo, że statystyczny człowiek, wyłączając w to poglądy i tego typu podobne rzeczy, wybierze wygodę. Osobiście sądzę, że powinny się oba sektory rozwijać niezależnie, żeby była alternatywa. Taka, że ulice nie stoją w korkach i tak powinno się je projektować, a nie w sposób, że jest jeden pas ruchu, a potem, gdy miejsce się rozwinie, za rok, dwa czy pięć, będą korki i ulica nieprzejezdna w normalnym tempie, a w taki, żeby już projektowanie było nastawione na rozwój danego sektora miasta. Oprócz tego jestem za rozwojem komunikacji miejskiej, bo jest to wygodne. Bilet miesięczny na ogół nie kosztuje więcej niż miesięcznie przepalane paliwo na dojazdy, a jakby czas takiej podróży był krótszy bądź porównywalny, to zdecydowanie myślę, że zarówno ja, jak i większość osób wybrałoby autobus, tramwaj czy trolejbus niż średnio wygodną podróż przez zatłoczone ulice stojąc w korku. Tutaj stare dobre powiedzenie znajduje świetne zastosowanie. Czas to pieniądz, a gdy stoimy w korku, to go tracimy.
Polski motocykl wyprodukowany przez Game Over Cycles zdobył aż cztery nagrody w Stanach Zjednoczonych podczas Daytona Bike Week. Jest to bardzo duży konkurs, bo na przykład w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zgromadził sześćset tysięcy uczestników. W tym momencie muszę powiedzieć, że nie są to nagrody pocieszenia, a jedna z nich to za najlepszy pojazd w konkursie. Gratulujemy dokonań twórcom tego projektu. Euro N C A P, której to gwiazdki świadczą o poziomie bezpieczeństwa samochodu, nie zgadza się, a właściwie widzi chyba to, co zauważają wszyscy, że przyciski fizyczne w wielu przypadkach są dużo lepsze od tych dotykowych. Tutaj nie trzeba szukać skomplikowanych argumentów, tylko po prostu przycisk możemy rozpoznać po dotyku, pamięć mięśniowa i tak dalej, i tak dalej. Jednakże ta organizacja wprowadzi nowe wytyczne od początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, aby trochę poprawić bezpieczeństwo użytkowania i wymusić na producentach stosowania minimum przycisków fizycznych do pięciu kluczowych ich zdaniem funkcji, takich jak kierunkowskazy, awaryjne, wycieraczki przedniej szyby, klakson i funkcja S O S. Jest to zmiana zdecydowanie na plus, chociażby z tego względu, że przy zderzeniu zdecydowanie łatwiej uszkodzić ekran i dotyk w nim, niż uszkodzić fizyczny przycisk. Dodatkowo oszołomiona osoba może mieć problemy z dostępem do funkcji, a jeśli nawet pominiemy tutaj kwestię wypadków, kolizji i tych wszystkich argumentów negatywnej strony, to śmiało stwierdzam, że użytkowanie fizycznego przycisku jest dużo prostsze niż szukanie na tablecie funkcji do aktywacji wycieraczek w strużystym deszczu. I fakt, zgodzę się z tobą, gdy napiszesz, że jak zrobisz to dziesięć razy, to zapamiętasz, bo tak jest. Jednak, żeby wybrać odpowiedni kafelek na tablecie, musisz oderwać wzrok od jezdni, co może prowadzić do tych właśnie negatywnych skutków. Przy fizycznym przycisku ograniczamy czas całego zadania, na który jesteśmy ukierunkowani. Oczywiście trzeba tutaj powiedzieć jasno, że najbardziej to ucierpi Tesla, która zdecydowanie wygrywa z konkurentami pod względem ilości ekranów dotykowych w swoich pojazdach. Oczywiście zdanie N C A P ma wielu zwolenników, bo klienci takich marek jak Tesla czy Volkswagen niejednokrotnie krytykowali brak przycisków fizycznych. A ty co o tym myślisz? Zgadzasz się z tym, że samochody bez podstawowych guzików lub pokręteł nie powinny uzyskiwać pięciu gwiazdek Euro N C A P? Wolisz tablety czy analogowe zegary? Ostatni news na dzisiaj. Jest to kradzież motocykla w Mińsku Mazowieckim, która miała miejsce dwudziestego szóstego lutego o godzinie czternastej. Puszczam wam oryginalne nagranie za zgodą autora.
dwudziestego szóstego lutego, czyli w ostatni piątek zeszłego miesiąca, w okolicach godziny czternastej, jakiś typ ukradł mi motor Suzuki G S X R z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, którego zdjęcie możecie zobaczyć tutaj na filmie.
Nie wierzę w odzyskanie motocykla, ale może ktoś z was w ostatni piątek, czyli dziesięć dni temu, widział zsapanego typa prowadzącego motocykl po mińskich ulicach i ma na przykład kamerkę na swoim lokalu czy coś? Będę wdzięczny za info. Zlodziej Suzuki gmail kropka com. To nagranie będzie wisieć w internecie. I kiedyś zobaczy to jego rodzina, może dzieci, może mama. Będzie mu bardziej głupio niż mi prawdopodobnie.